Maciej Różański tuż po zakończonym seminarium w Kostrzynie nad Odrą. Maciej, no miło Cię widzieć właśnie na kostrzyńskich rejonach. Mimo że jest niedziela, mimo że pogoda e, piękna, część zdecydowała się przyjść, to chyba też jednak e, młodych zawodników, to też chyba świadczy o tym, że jednak e, chcą chłonąć tą wiedzę i jednak właśnie nie, nie jest takie pokolenie stracone, nie idzie w typowo patologię czy różne imprezy, tylko jednak chcą przyjść na matę i się jednak spocić nawet w niedzielę, gdzie jest ładny upał i ładna pogoda.
No nie, no tak jak mówisz, nie można całej młodzieży skreślać, nie? Procentowo na pewno większość jednak woli nic nie robić, albo odpoczywać, albo grać w gierki, ale no już siedzę trochę długo w tym, że tak powiem, środowisku i wiem, że zawsze są młode osoby, które potem no, chcą to robić, a potem najczęściej widzimy ich na jakichś galach i zdobywają laury. No i ja wierzę, że ten duch sportu walki nigdy nie zginie, nie? Mimo tego, że jest teraz moda, żeby więcej się pokazywać, a mniej trenować, to wiem, że mimo wszystko zawsze się znajdą jacyś małolaci, co jednak bardziej cenią sobie te walki takie sportowe i w to chcą iść. No nawet, nawet popatrząc w internecie, to nie, widać niektóre dzieciaki wrzucają teraz, te kiedyś też mogłeś zobaczyć, tylko znając teraz jednak te media, że jednak ten poziom tych dzieciaków niektórych też jest naprawdę dobry, nie?
Tak właśnie, a myślisz, że też przez to, że jednak no kiedyś były te sale jakby zapełnione, to nawet judo, gdzie na przykład ja pamiętam, jak pan Paweł na stole opowiadał, że on był na grupie, gdzie było sześćset osób praktycznie, on jako jedyny, który tam zdobył medal olimpijski, teraz jest dużo tych innych bodźców. Myślisz, ty jak już właśnie jesteś w tym środowisku tyle lat, co powinny zrobić właśnie kluby i całe jakby środowisko, żeby może jednak tych młodych zachęcić, no bo jednak jest to ciężki sport, każdy woli, wiesz, grać w piłkę, jeździć, nie wiem, na rowerze, cokolwiek innego, byle tylko tak mocno się nie męczyć, jak tutaj właśnie są te treningi M M A.
Kurde, ciężkie pytanie, naprawdę nie, nie znam za to odpowiedzi. Ja wiem na przykład jak jest w B T Gymie, gdzie to jest wielki, ogromny klub, no i jednak na tych zajęciach rekreacyjnych jest od groma ludzi, nie? To nie mogę powiedzieć tam, no nie wiem ile, no ale hala jest na okrągło pełna i od groma jest, nie? A takich, co chcą tam być zawodów, zawodnikami M M A, to jest mała garstka, nie?
Mhm, czyli mówisz jakby jest...
Także nie wiem, no największy boom to był jak zawalczył Mariusz Pudzianowski pierwszy raz i potem Mamed się tak jakby zdobył tą popularność, no to wtedy fakt, że było od groma ludzi, którzy chcą iść tą drogą. No teraz to tak trochę, jeśli chodzi o, o, o samych zawodników, przysiadło. No rekreacja to się rozwija pięknie, to nie mogę powiedzieć, nie? No bo cały klub jest, no cały czas jest pełna, a to jest duży klub, nie? No.
Czyli właśnie może to też jest taki klucz, żeby iść typowo, znaczy nie może typowo w komercję, ale jednak tą grupę prosportową też jakby dopinać może grupą komercyjną właśnie takich, no nie chcę mówić bananowców, ale takich właśnie.
No myślę, że, że nie ma innej drogi, nie? To ja bym powiedział, że brazylijskie jiu-jitsu zostało na tym zbudowane, dlatego tak świetnie, świetnie prosperuje, tak? Mamy zapasy czy judo, tak jak mówisz, dużo ludzi trenowało, ale tak naprawdę No judo w Polsce prawie że umiera. Zapasy tak naprawdę już umierały, ale M M A trochę to podpięło, bo zaczęło być przydatne. Bo z tego względu, że tak naprawdę na zawody zapaśnicze czy dżudżockie, jak nie tracisz tego od małego, pojechał gość, co ćwiczył dwa lata, to co najwyżej mógł w gipsie wrócić albo na noszach, nie?
Przydatne jest właśnie.
A w jiu-jitsu masz, nieważne w jakim wieku zaczniesz, możesz pojechać na zawody, walczysz z takim samym gościem w tym samym wieku, z takim samym pasem, w samej wadze i zawsze sobie powalczysz, tak? I to jest taka komercha. No wiadomo, że organizator jest nastawiony na kasę, tak? Bo każdy zapłaci wpisowe, ale mimo wszystko jak ten się sport rozwinął, no nie wiem, Mistrzostwa Polski masz trzy tysiące osób, dwa tysiące osób, a jeszcze kiedyś pamiętam, że było dwieście, także to jest ogromny przeskok. Także myślę, że nie ma innej drogi, jak po prostu łączyć to rekreacji z zawodowstwem i jakoś to przeplatać i próbować tych z rekreacji wyłapywać po prostu do grupy zawodniczej, nie?
Tak. No właśnie nawet tu jak był Piotr Bagiński, to nawet mówił, że przyjeżdżając właśnie w takie miejscowości jak Kostrzyn, być może później ktoś właśnie z tej miejscowości pójdzie na studia do Szczecina i akurat przyjdzie do B T Gymu, więc to też jest fajne, że on tak te struktury aż tak mocno nisko rozwija, to mi się spodobało, ale okej, ucinając już ten temat, miasto Kostrzyn nad Odrą, miasto bardzo historyczne, miałeś okazję może zwiedzać ruiny Starego Miasta, czy w ogóle interesujesz się historią, szczególnie to jakby historia drugiej wojny światowej, gdzie tu wszystko zostało jakby miasto całe zniszczone, uśmiercone całkowicie?
Nie, szczerze to, to, to nie, nie widziałem nic. <laughs> Szczerze, no wiesz, byłem tu też wcześniej, też prowadziłem seminarium raz, ale to tak naprawdę wiesz, jak to jest, przyjedziesz, poprowadzisz, zjesz obiad, pojedziesz, nie?
Mhm.
No to żeby tak musiał dłużej posiedzieć, no to musiałby najlepiej z dwa dni posiedzieć, nie? A tak człowiek ma zalatany, to dziś wczoraj, dzisiaj rano ze służby zszedłem tak naprawdę, jeszcze musiałem załatwić sprawę w, w Stargardzie i dopiero od razu przyjechałem tutaj, no tak naprawdę chcę wrócić do domu, jeszcze trochę z tej pogody z, tak jakby skorzystać, nie?
Ma być coraz lepiej, także na pewno zdąży skorzystać.
No.
Przechodząc, Maciej, już do ciebie. Ostatnia walka, no walka na Cave'ie nieodbyta. Hmm. Myślałem po prostu, że to, co się tam wydarzyło, jakby skłoni cię do tego, aby jakby jak najszybciej zawalczyć. Pytanie, co teraz u ciebie się dzieje pod względem właśnie twojej kariery? Czy już masz coś zaplanowanego, czy jak to teraz wygląda?
No widzisz, no, no nie dało rady, no co, no wiesz, były tam jakieś próby szybko podłapania jakiejś walki, ale to tak naprawdę związany z kontraktem byłem, jak tak powiem, na Polskę, na wyłączność. Także nawet tego. Za granicą, no ten, no, no, nie klei się to tak szczerze mówiąc, nie? No jakieś tam propozycje są, ale mówiąc szczerze, no po tym Bellatorze, pomimo że ostatnie dwie walki przegrałem, powiedzmy, na punkty, to były, no powiedzmy, mocne walki, ale jednak przegrane, no ciężko złapać jakiegoś takiego pracodawcę, który, no bo ja bym był zadowolony, no bo powiedzmy jest finansowo wypłacalny i stabilny, że zaraz tam, kurde, nie będzie jakiś miał problemów.
Także no też coś tam wiadomo, te, teraz trochę mi pomaga ten Management Selected, ten Albert i Norbert i oni tam szukają coś dla mnie. Próbują też załatwić tą sprawę z Cave'em, załatwić coś nowego. Także liczę, że im się uda i niedługo zawalczę, no ale na razie to wszystko tak się przeciągło, nie?
A ta sytuacja z Cave'em finalnie, jak się wszystko, bo ja słyszałem, że oni chcieli też w czerwcu robić galę w Stargardzie, nie wiem, raczej wątpię, żeby to doszło do skutku. Czy ty już właśnie umowę masz jakby z nimi dalej wiążącą, czy już jakby całkowicie chcesz zakończyć z nimi współpracę? Jak to wygląda właśnie z twojej perspektywy?
Wiesz co, no siedzę tak już, tak jak wiesz, już długo w tym, w tym, tym środowisku, temacie. Jest, czy jest to w umowie, czy nie, jest taka niepisana zasada, że jak już się zawodnik zważy, to już liczy się, że walkę ma, tak najcięższą robotę zrobił, przygotował się,
To wypłata się należy. Tak, koszty poniósł.
zrobił ważenie, czyli stracił te zdrowia na tym, że no dobra, może nie dostaje sto procent wypłaty, ale zawsze jakąś większą część dostaje, tak? A tak naprawdę ja tu zostałem no bez niczego, no jedyne zaproponowali mi koszty zwroty za paliwo, za dojazd, to im podziękowałem za to.
Śmieszne.
No i nie chcę dalej współpracować <laughs> z takimi po prostu organizacją, no bo to ja wiem, że to dla nich nie była też dobra sytuacja, tak? No ale no mimo wszystko, że tak powiem, i tak organizując tą galę, mieli to w budżecie te walki dwie, więc musieli zakładać, że wydają za nie pieniądze, tak? No okej, Brazylijczykowi mogą nic nie dać, no bo tak naprawdę przez niego to się nic nie stało.
Dokładnie.
No mi mogli dać, nie wiem, zaproponować mi pięćdziesiąt procent, to myślę, że bym się zgodził i dalej by było, było okej i dalej byliby do przodu, a tak to po prostu wycięli się całkiem, powiedzieli, że tam jakieś drobne, także no ja liczę, że po prostu dostanę rozwiązanie umowy i sobie znajdę innego pracodawcę, a im życzę jak najlepiej, niech sobie tam radzą, ale już beze mnie.
Uczciwie. No ale to też patrząc jakby na całą sytuację w Polsce, to jest przykre, że organizacja, która tak naprawdę dopiero stawia pierwsze kroki, już można powiedzieć pali sobie grunt i, i pali mosty, szczególnie, że wiesz, no rekompensata za twoje przygotowanie ci się należy, no bo to jest coś, co poniosłeś, jakby przygotowywałeś się do ich gali i to oni jakby powinni ci to właśnie zrekompensować. Jakby drogi sądowej chyba nie, nie rozważasz, żeby tam jakby odzyskiwać w jakikolwiek sposób.
Nie, myślę, że nie. Umowa jest tak zrobiona, że myślę, że i tak bym nic nie, nie, nie wygrał.
Hmm.
No, także po prostu, no, jest jak jest. No. Rozdzielamy się, zapominam o tym, co się stało. No, mogę powiedzieć, że przygotowania poszły na marne, no ale nie poszły, tak? Przygotowywałem się, zrobiłem formę, czegoś się na pewno nauczyłem, także może nie było to całkiem w plecy. No. Całe szczęście bez kontuzji, także szkoda, no bo miałem naprawdę świetną formę, bo bez żadnej kontuzji się obyło, a nie były też to łatwe przygotowania, no bo tak naprawdę moje, moja rodzina, dzieci i, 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 i żonka byli chorzy przez ten czas tych przygotowań z pięć sześć razy, także dosyć się musiałem o nich izolować, co dla nich nie było lekkie ani dla mnie. No i ale się udało to dopiąć, że się nie rozchorowałem, nie miałem kontuzji, wagę zrobiłem, a też naprawdę do, mocno, bo z piętnaście kilo zrobiłem. No i nie wypaliło, no też nie jest ich winy, tak? No, ale no Co? No co mogę powiedzieć?
No mogli się inaczej po prostu zachować, nie?
No właśnie, o to chodzi, nie?
Patrząc właśnie, Maciej, na, na to, że chciałeś walczyć na Cave'ie, hmm, czy to też jest właśnie jakby powiązane z tym, że no masz dwie porażki, ostatnia wygrana w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i żeby dostać się do jakiejś po prostu organizacji, no nie wiem, typu K S W, miałeś być może jakiś warunek, że musisz się odbudować, czy jednak y, były rozmowy bardziej konkretniejsze z K S W?
No, tutaj nie mogę, może nie będę się zbytnio wdawał w jakieś takie sprawy menadżerskie. Ogólnie, no, oni chcieli, żebym się odbudował, w skrócie powiem, tak?
Mhm. To norma taka jest u nich właśnie.
No, norma, tak. No, mimo że niektórych zawodników biorą, tak, z U F C czy z jakichś innych, jak, jak mimo że przegrają, no a mi chcieli, żebym się odbudował, no i, no i to był pierwszy krok, że tak powiem, no ale nie udał się, no to teraz coś dalej planujemy.
A z innych polskich organizacji miałeś oferty?
No i mówiąc szczerze, no z tych czołowych to nie miałem.
Tych czołowych, myślę.
Z jakichś miałem mniejszych, ale finansowo to się nie sklejało w ogóle. No, a tych czołowych to nie miałem żadnych, także szczerze mówiąc liczyłem na trochę lepszy odzew. Fakt, że mam dwie przegrane, no ale jednak to był Bellator. Ten przeciwnik, z którym jednym przegrałem, walczył ostatnio o pas. Ten, z którym ostatnio przegrałem, był, miał, był mistrzem A C B, także to, czy tam A C A, także to mocne nazwiska. Żadnym też nie, nie, nie było jakiegoś wstydu, że mnie zdominował po całości, tylko to powiedzmy, że w każdej walce przynajmniej jedną rundę ucięłem. Pokazałem charakter, także liczyłem, że po prostu tutaj w Polsce mnie przyjmą i tutaj po prostu będę dalej pokazywał swoje umiejętności, no ale jest jak jest, trzeba jednak się odbudować i tyle, no.
Patrząc właśnie na to, że ta kategoria jest dość uboga w zawodników dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, powinno właśnie być stosunkowo łatwiej, ale jednak teraz wiesz, dużo jest tych zawodników, którzy wybrzydzają, którzy odrzucają te oferty, a Piotrek Janusz nic ci nie zaproponował odnośnie walki u niego na gali?
Wiesz co, myślę, że mm, no trudno to, to inaczej, jak ja bym chciał, bym go poprosił, to by mi załatwił, tak?
To by ci za...
Ale też no Piotrek, że tak powiem, nie, nie, nie daje dużej kasy, wprost powiem, nie daje nawet średniej, także no.
Czyli wolisz tylko jakby takie oferty sobie bardziej, bardziej wybrać niż...
No takie, żeby chociaż to mi się zgrywało, no, żeby przyszedł na lekkim plusiku, no.
Też nie wiem, czy słyszałeś właśnie, no pewnie, na pewno słyszałeś, są jakby zgłoszenia do kontendera na kategorię dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Wiem, że jeden z menadżerów szuka zawodnika w Polsce. Do ciebie nikt się nie odzywał?
Nic się do mnie nie odezwał. Szkoda.
A masz to w ogóle na uwadze?
Kurde, pewnie, jakbym dostał telefon, to bym pewnie, żebym to podjął, nie?
A na przykład, nie wiem, czy twoi menadżer, menadżerowie obecnie mają taki dostęp, ale na przykład menadżer Mateusza Rębeckiego, nie myślałeś być może, żeby może przez niego jakoś uderzyć i próbować?
No nie wiem, nie, to nie, <laughs> no ja tak cały czas jestem z nim w kontakcie, nie? Tak naprawdę on mi załatwił walki w Bellatorze, nie? Także liczyłem, że jakby taka aukcja była prawdziwa, no to może się pytał i od razu nic z tego nie wyszło, nie wiem jak to jest, nie?
Patrząc na, na właśnie na, na, na kategorię dziewięćdziesiąt trzy i K S W, mistrzem jest Rafał Haratyk. No wiem, że pewnie chciałbyś mu się zrewanżować.
No jakby była taka możliwość, myślę, że każdy zawodnik chciałby zawsze rewanżu, tak? Nawet żeby sprawdzić się po prostu, czy jest trochę lepszy niż był poprzednio, no i się po prostu odgryźć, także nie powiem, że z każdym, którym przegrałem, chciałbym dostać rewanż. Z Rafałem pewnie też bym chciał. Wiadomo, że to też Berserkers, politycznie to się może nie zgrywa, no ale o pas myślę, że to nikt by się tam zbytnio nie, nie, nie ten.
Tak, szczególnie właśnie, że, że raz walczyliście i ty też tam miałeś długi jakby okres przygotowań do tej walki, ja pamiętam to, więc też jakby też tam na, na tym Babilonie ratowałeś to wszystko. Yy, co Maciej, z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo, życzę powodzenia i czekam na jakieś ogłoszenia odnośnie twoich kolejnych walk, bo naprawdę no, dajesz dobre walki i z miłą chęcią obejrzę kolejne. Dziękuję bardzo.
No miło posłyszeć takie słowa. Dzięki za wywiad.